Witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Gosia. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jakie nawozy stosuję. To jest filmik z zeszłego roku, ale tutaj chciałam Wam jeszcze pokazać, co ostatnio sobie wymyśliłam. Tutaj mam worek z popiołem drzewnym, bo ja sobie zawsze popiół drzewny do worka i później w garażu mam blaszanym. Mi to stoi, żeby to, wiecie, nie namokło. I tutaj mam yy, po prostu popiół i zwykłą doniczkę z takimi dziurkami. Najlepiej właśnie z takim, z taką wielkością. Ja sobie ostatnio to tak <laughs> zrobiłam. I w ten sposób sobie będziecie sypać. Po prostu super się to robi. Ja to używam do lawend, czosnków, yy, trawy na mech, maliny podsypuję właśnie. I super, powiem Wam szczerze, że kiedyś zawsze to robiłam ręką, a ostatnio tak sobie wymyśliłam i super się to sprawdza, więc Wam to polecam.
Nawozów, jakie ja stosuję, to jest głównie pokrzywa i tutaj możecie też zobaczyć później, że są truskawki właśnie podlewane tą pokrzywą. W zeszłym roku już owocowały, a w tym roku myślę, że już będzie bardzo ładnie. Są tylko nawożone właśnie nawozem z pokrzywy i oczywiście kompostem. Wcześniej były podsypywane. Takich nawozów, które ja stosuję, to jest właśnie z pokrzywy, z mniszka, ze skórek z bananu, czosnku, z liści rabarberu i z wrotyczu. Powiem Wam mniej więcej, jakie składniki i do czego one służą. Do tego fusy z kawy, robię też z drożdży, ze skrzypu, pod rośliny właśnie kompost, popiół drzewny z kominka i trawę skoszoną. I te wszystkie rzeczy stosuję u siebie w ogrodzie i ja widzę bardzo fajne efekty. Wiadomo, nawozy na samym początku wiosny, a później już nie stosuję żadnych nawozów, tylko właśnie te gnojówki, te nawozy takie ekologiczne. Ja to stosuję, mi się to bardzo fajnie sprawdza. Jeżeli ktoś ma czas, żeby sobie zrobić, ja to polecam. Zresztą chyba z trzynaście lat temu robiłam pierwsze takie gnojówki z pokrzywy.
I to, co było na dnie, ten taki gąszcz, jak już wszystko zużyłam, ten gąszcz wrzuciłam pod jedną różę. I to, jak ona zakwitła latem, to ja byłam w szoku. Tyle miała tych kwiatów, dlatego ja najwięcej właściwie stosuję właśnie z pokrzywy do róż i do warzyw, bo to jest właściwie taki najbardziej nawóz taki sprawdzony, że raczej nie powinien szkodzić, bo wiadomo, też niektóre nawozy mogą szkodzić, więc na przykład taki nawóz z rabarbaru ja na pewno nie będę stosować pod warzywa i owoce, bo ja bym się tego trochę bała używać. No, nie jest to dobrze tam zbadane i nie wiemy tak naprawdę, czym sobie podlewamy, więc ja raczej boję się takich nawozów. Z pokrzywy sprawdzone, z mniszka lekarskiego sprawdzone i też bardzo dużo osób to stosuje, więc ja Wam polecam. Z drożdży tak samo. Wszystkie gnojówki, które robicie, tam nawozy, wkładacie do plastikowych wiaderek czy tam do beczek plastikowych. Lepiej nie do metalowych, bo mogą zajść jakieś reakcje, te kwasy, i ja bym Wam nie polecała do żadnych wiaderek metalowych czy jakichś beczek metalowych, tylko plastikowe. Gnojówka jest wtedy gotowa, kiedy przestanie się pienić, więc jeśli, oczywiście ja przemieszam sobie co drugi dzień, czasami codziennie, odstawiam, zawsze przykrywam włókniną, żeby tam nie naleciały mi komary, czy jakieś muszki, czy coś tam, to co ja bym nie chciała. I przede wszystkim robimy z deszczówki. Wtedy jest to najlepsza woda, jaka może być do roślin. Najlepiej podlewać po deszczu takimi nawozami właśnie ekologicznymi, bo wtedy roślina nie weźmie tego tak dużo, bo jeżeli ona jest wysuszona i wy ją podlejecie takim nawozem, to też można zaszkodzić, więc lepiej to robić po deszczu, popodlewać, roślina po prostu sobie z tego skorzysta. Lub podlać, jak wiecie, że na przykład będzie padać wieczorem, to wtedy tak samo. Ja swoją, swój nawóz z pokrzywy robię w dużej beczce, bo ja jej bardzo dużo naprawdę używam, bo stosuję ją właściwie do wszystkiego.
Nawóz z pokrzywy ma bardzo dużo tego azotu, fosforu, potasu, magnezu, żelaza, wapnia. Pokrzywy bardzo dobrze właśnie na plonowanie, na kwitnienie, także naprawdę można to stosować. Tak samo osoby, które cierpią na anemię, również można sobie stosować takie herbatki. Tylko wiadomo, pamiętajcie, że pokrzywę zbieramy, jak jest młodziutka. Wtedy ona jest najlepsza, nie jak już kwitnie, bo taki nawóz to nie jest za dobry nawóz i może na przykład Wam zaszkodzić. Jak właśnie teraz zrobiłam z mniszka, bo się pojawił i pokrzywy już też będę zbierać właśnie do takiego dużego worka. Wszystko później przecedzam przez to sitko, opryskuję właśnie na mszycę. Wtedy ja nie rozcieńczam. Jeżeli robię oprysk, to wtedy nie rozcieńczam pokrzywy, ponieważ ja tutaj mam ten worek, to tam nie wiem, może tam będzie, tak jak wy macie trzy wiaderka, to może, może tyle tam wejdzie. Ja tego nie rozdrabniam, bo wtedy jak najmniej, żeby było tych takich y, drobinek. I po, gdzieś po dwóch, trzech tygodniach już stosuję właśnie na oprysk, na mszycę. Wydaje mi się, że nawet jak wodą opryskujecie, bo głównie chodzi o to, żeby spadły te mszyce. Jeżeli macie dobre ciśnienie właśnie w opryskiwaczu, to, to ta mszyca spadnie i nie będzie wysysać. Stosuję i mi się to sprawdza. Jeśli nie chcecie na przykład robić gnojówki, możecie pod rośliny warzywne właśnie dać do dołka listki. No i tak samo będzie Wam odżywiać te warzywa. Kiedyś czytałam, że warzywa korzenne, na przykład marchewka, czy tam pietruszka, czy buraczki, że nie lubią właśnie, ponieważ pokrzywa ma dosyć dużą zawartość azotu, ale to też różne osoby różnie mówią, więc ja tam na pewno nie będę się wykłócać, że, że tak jest, bo nie jestem chemikiem i nie wiem faktycznie, ile ta pokrzywa ma tego, tego azotu, ale właśnie jest tak, kiedyś to czytałam, że pokrzywa ma dosyć dużo tego azotu i wtedy najlepiej stosować do takich roślin, które idą w liście, a nie w korzenie. Ja stosuję pod ogórki, pomidory, do truskawek właśnie. Nie stosuję pod cebulę, groch, fasolę. Wiadomo, jeśli robicie w wiadrze takim dziesięciolitrowym, to najlepiej by było to rozcieńczyć, żeby Wam tam nie popaliło korzeni, bo też może tak być, że młode sadzonki tam warzyw mogłoby spalić korzenie. Także nie stosuję pod rośliny kwaśnolubne. Następny nawóz to są skórki z bananów. Bardzo dużo stosuję właśnie skórek z bananów.
Ponieważ mają bardzo dużą zawartość potasu, a potas działa na kwitnienie, więc y, używam je głównie do roślin kwitnących. I do pelargonii, do surfinii. Skórki całe z bananów wrzucam pod rośliny kwitnące w ogrodzie, a w domu używam je do storczyków i bardzo fajne efekty. Tylko nie wiem właściwie, czy jest to spowodowane skórkami z bananów, czy czosnkiem. Nie wiem, który jest lepszy. I właściwie trudno mi powiedzieć, no ale ja stosuję i to, i to, więc u mnie się to sprawdza. Tylko pamiętajcie, jeżeli robicie z czosnku, to czosnku musi być albo rozcieńczony dobrze, albo na tam jeden storczyk to naprawdę malutko tego czosnku. Ja na dwadzieścia sztuk storczyków rozgniatam trzy ząbki czosnku, zostawiam w litrowym słoiku, zalewam to wodą i na następny dzień używam skórki z bananów, tam dwie skórki z bananów czy trzy sztuki na te dwadzieścia storczyków. Biorę sobie te skórki z bananów, zalewam letnią wodą i dopiero używam po dwóch dniach. I ja to stosuję na przemian. Akurat u mnie się sprawdza, więc ja to, ja to stosuję. Skórki z bananów mają wapń, potas, fosfor, azot i, i tam magnez. Rośliny kwitnące lepiej kwitną. Również działają bakteriobójczo. Pamiętajcie, że z czosnku można spalić korzenie, więc lepiej go bardziej rozcieńczyć, ten czosnek, niż zaszkodzić, bo wiem, widziałam już kilku osobom spaliło korzenie, więc jeśli nie chcielibyście, żeby Wam spaliło korzenie, no to lepiej go rozcieńczyć. I tak samo w ogrodzie. Następny nawóz to są fusy z kawy. Ja stosuję je pod rośliny e, takie jak iglaki, tuje, azalie, rododendrony, wrzosy, wrzośce, róże, hortensje. I właściwie w głównej mierze chciałam porozmawiać o hortensjach ogrodowych, bo hortensje ogrodowe właśnie lubią mieć taki lekko zakwaszającą glebę, a właśnie fusy z kawy mają tendencję zakwaszającą. Bardzo dobrze właśnie działają na hortensje ogrodowe, że te liście są takie właśnie zdrowe, bardzo fajnie wyglądają. I jedna właśnie hortensja, która jest najbliżej tarasu, wyrzucałam te fusy i ta hortensja właśnie była najbardziej niebieska, więc można to stosować. Do domowych kwiatów ja kiedyś wsypywałam, ale mi to pleśniało, więc ja przestałam. Wiem, że można zrobić nawóz, że po prostu do, do słoika litrowego Wsypujecie po, tam, po kawie, zalewacie i później tym podlewacie. I właśnie kwiaty można podlewać storczyki, paprocie, krotony, skrzydłokwiaty, anturium, draceny, kaktusy, że właśnie można stosować taki nawóz właśnie do, do takich roślin. W domu właśnie nie stosuję, ale właśnie w ogrodzie u mnie się to bardzo właśnie fajnie sprawdza pod kwaśnolubne. Podobno również można pod, do pomidorów, do truskawek. Ja stosuję inne nawozy do truskawek, do pomidorów, więc kawy nigdy nie stosowałam, więc nie wiem, czy, czy to będzie dobrze działać. No, fusy z kawy mają dosyć dużo tego azotu, więc rośliny, które wytwarzają dużo liści, potrzebują właśnie tego pierwiastka. Następny nawóz, który robię właśnie pod warzywa, drzewka owocowe, to jest nawóz z drożdży. Jak ktoś tam mówił kiedyś, że wszystko rośnie jak na drożdżach. Ja robię tak, że w domu sobie biorę tam dwie szklanki wody letniej do plastikowej miseczki, rozkruszam drożdże, daję łyżkę cukru, wlewam tą wodę i cały czas mieszam, żeby taka jedna konsystencja się zrobiła z tego. I wlewam to do dziesięciolitrowego wiaderka i zalewam deszczówką. Może być właśnie stosowany i do truskawek, i do pomidorów, i do ogórków. Można to też stosować jako oprysk. Ja w sumie nigdy nie robiłam oprysków z drożdży, ale wtedy, jeżeli będziecie robić, to wtedy pół na pół. Drożdże mają bardzo dużo żelaza i witamin z grupy B. Bardzo fajnie rośliny rosną, przede wszystkim pomidory. Następną rośliną, którą stosuję u siebie w ogrodzie, jest skrzyp polny. I ja robię z niego opryski i do litrowego słoika zrywam sobie po prostu ten skrzyp. Przez pięć minut gotuję i odstawiam. I dopiero po dwóch dniach odcedzam i opryskuję wszystkie drzewa, róże, truskawki, pomidory, maliny, ogórki. Bardzo dobrze właśnie on działa na różne takie mączniaki, na różne takie choroby grzybowe. Także ja to w poprzednim domu stosowałam i tutaj także pojawił się mi właśnie ten skrzyp. Stwierdziłam, że jest to bardzo cenne ziele, więc go nie będę tam usuwać. Pamiętajcie tylko o tym, że jeśli zrywacie skrzyp polny, to żeby był w takiej formie jakby choinki. A jeśli zrywacie z korzeniami, to nie dawajcie sobie tego na kompost, bo możecie mieć później sam skrzyp w ogrodzie. Nawóz z rabarbaru podobno bardzo dobrze działa na przędziorki, na różnego rodzaju gąsienice, na ślimaki. Podobno wzmacnia rośliny i chroni je. Nawóz robimy dziesięć litrów wody deszczowej, kilogram liści rabarbaru można pokroić i zostawiamy na tydzień i później to rozcieńczamy. Na pewno nie będę tego stosować pod rośliny warzywne ani pod owoce, dlatego że liście rabarbaru mają w sobie ten kwas szczawiowy, więc na pewno nie będę tego właśnie stosować pod rośliny warzywne. Oprócz nawozu z rabarbaru myślę zrobić również z wrotyczu taką gnojówkę, taki nawóz właśnie do podlewania. To będzie raczej takie prewencyjne podlewanie. Ewentualnie pojawiły się jakieś szkodniki. Podobno, że właśnie też działa na turkucia, na różnego rodzaju śmietki, właśnie na opuchlaki, więc na pewno spróbuję zrobić taki oprysk właśnie gleby. Jeżeli robi się taki oprysk gleby, to wtedy te szkodniki wychodzą wyżej i wtedy ptaki wydziobują właśnie te szkodniki. Lepiej zapobiegać niż później się wkurzać. Można także podobno wkładać do dziur nornic. Podobno, że to odstrasza. Tak samo odstrasza ropuchy. Jeśli ktoś mieszka gdzieś blisko stawów, to a nie chciałby, żeby tak blisko domu podchodziły ropuchy, to można właśnie poukładać gdzieś i wtedy te ropuchy podobno, że nie lubią tego zapachu. Można spróbować. Ja w swoim ogrodzie również stosuję kompost. Oprócz tego trawę skoszoną do ściółkowania gleby, popiół drzewny z kominka. Wiadomo, że popiół drzewny odkwasza glebę, bardzo dobrze właśnie uzupełnia o fosfor, potas i wapń, a niedobór wapnia powoduje zahamowanie wzrostu roślin. Maliny obsypuję trawą, a wiadomo, że trawa zakwasza troszkę glebę. Więc u mnie maliny naprawdę bardzo dobrze rosną i nie mogę narzekać, że, że coś się z nimi dzieje, więc na razie, jak na razie to bardzo dobrze to się sprawdza i w sumie mam tutaj trzeci rok Maliny. Drugi rok będzie właśnie malina czarna i bardzo dobrze rosną, więc myślę, że im to służy.
Jeśli mam mniej żywokostu, mniej mniszka czy mniej pokrzywy, to wtedy go mniej rozcieńczam. A jeśli mam naprawdę bardzo dużo tej materii organicznej, to wtedy bardziej rozcieńczam takie nawozy.
Za dziś dziękuję. Możecie napisać w komentarzu, czy Wy stosujecie jakieś nawozy, czy raczej nic nie stosujecie z takich ekologicznych nawozów.